No.
Teraz ja.
Jest, no dobra, teraz Karol. No. No, świetnie. No, Karol, teraz ty. Na YouTube wrzucę. Dzisiaj wrzucę na YouTube, to sobie obejrzyj. No, stawaj tam.
Dawaj no. Witam. No dawaj! Pokażę wam, jak zrobić przewrotkę.
Ja i tak muzykę podłożę. Możesz. Tylko poczekaj, aż oni zrobią.
Pokazałem właśnie, jak nie należy robić przewrotki, a teraz pokażę, jak należy.
<laughs> A Franek pokazał, jak się machnąć z piłką.
A ja za chwilę pokażę, jak nie należy robić przewrotek.
No, Franek, ty też zaraz drugi raz zrób. Co to, żonglerka?
Tak! Na 1 do 0 siła pewnia się!
No, teraz Franek.
Siła pewnia się!
A no to Grzesiu zaraz po Franku.
Pokażę, jak nie należy robić przewrotek.
No chyba, że się uda.
Brawo. No, teraz Grzesiu. <laughs>
I jeszcze boję.
Ja chyba się zaraz wysikam ze śmiechu. No.
Dawaj! Dawaj!
<laughs> Jeszcze raz.
Jak ci trenują, to się śmieją.
Nie, nie, bo my mówimy, jak należy zrobić przewrotkę, a Grzesiu, jak nie należy zrobić przewrotki.
Jakie...
Jeszcze raz, bo ja tego nie widziałem.
O.
Świetnie.
Super.
Ju, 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 ju.
Mogę jeszcze jedno?